Calipso. Słuchajcie, dzień dobry Państwu, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Chcę Wam pokazać lody Calipso z enigmatycznym murzynkiem Bambo. To jest lód truskawkowy, bardzo ciężko dostępny, słuchajcie. Udało się nam kupić w Gdańsku. Truskawkowe, kakaowe, kawowe, przepraszam, kawowe, truskawkowe, kawowe, no waniliowe, wiadomo, muszą być waniliowe, to lody waniliowe to już jest klasyka. Calipso, słuchajcie, tak jak za komuny było, za PRL-u. Na szczęście ta firma istnieje, która strasznie drogie ona się zrobiła, były 2 zł, złoty 50, teraz kosztują 10. Waniliowy z galaretką. Moim zdaniem to jest mój faworyt. Najlepsze. Z galaretką. I oczywiście lody czekoladowe. Też Calipso. Podobno są jeszcze inne smaki, ale te nam udało się dostarczyć tu do Was na film. Truskawkę jeszcze pokażę. W każdym razie polecamy lody Calipso. Są to polskie lody, a przynajmniej tak mi się wydaje. Możecie poszukać w internecie, kto wykupił czy przekupił. Z murzynkiem Bambo. Sława Wielkiej Polsce i abyśmy mieli dużo polskich fajnych produktów. Pozdrawiam, Adam Stanisław Czeczetkowicz. Cześć.